Siema, witam bardzo serdecznie, słuchajcie, w kolejnym odcinku. Jest to troszeczkę <laughs> nietypowy odcinek, właśnie ktoś chyba z automatu już odpadł, przepraszam bardzo, kto to spadł? Będziemy się bawić w fajną gierkę, zabawę, tylko że będzie to zabawa tym razem z administracją całą. Następny odcinek planuję z graczami, więc jeżeli ktoś chciałby wziąć udział, to piszcie na dole, bo nagroda jest warta swego. Będzie śmiesznie, ogólnie wszystkich odmutuję zaraz i tak dalej. No i polega to na tym, że no jeżeli nie oglądaliście u Szymka na przykład tego, no to przedstawię wam mniej więcej zasady. Każdy ma swoją platformę i po prostu musi wykonywać polecenia, które ja mówię. Czyli na przykład ja mówię, Simon mówi coś tam, <laughs> teraz zmienił platformę. Aha, <laughs> dobra, bo Szuwas już chyba myślałam, że już się poddał. Jedna osoba tutaj już została wyeliminowana, no chyba zrezygnowała z potyczki. No i generalnie ja po prostu wykonuję różne polecenia i ostatnia osoba na przykład, która coś zrobi, no to po prostu odpada. Myślę, że będzie fajny ubaw i zapraszam was do oglądania. Jeżeli chcecie odcinek z graczami, no to musicie zostawić tutaj 150 lajków i będzie taki odcinek z graczami. I życzę miłego oglądania bez przedłużania. Dobra, nie stresujecie się, mam rozumieć, możemy zaraz zaczynać, tak czy nie?
Nie.
Nie.
<laughs> Co to było taki głosik taki w ogóle?
Ja tam na
To ja!
Co to było takie?
I tam pot po czole już spływa, także...
W ogóle cały spociłem.
Polecam Waleriana.
O nie, Mausik, nie, nie. Tak się zestresowałeś jak przy trollu, czy nie?
Gorzej.
Nie, Mausik. Dobra, zaczynamy, słuchajcie. Musicie na początku się przedstawić, proszę bardzo, Maciej, zaczynamy. Przywitaj wszystkich.
Siema, siema, siema YouTube.
Dobra, Midek, twoja kolej.
Siema, siema.
Musicie poznać teraz po prostu wszystkich uczestników. Szuwas?
Siema.
Terezik, teraz twoja kolej. O Jezu, przepraszam, poczekajcie. To był wypadek przy pracy, naprawdę, nie chciałam tego zrobić. Dobra, to na początku... Dobra, Mausik, przywitaj się.
Cześć.
Jezu, głos ci jakoś zadrżał, jeszcze raz.
Cześć.
Dobra. Kuba, dawaj.
Siema.
Kto tu się kryje? Runek.
Siema.
Elopider.
To ogólnie ja powiem coś więcej, jestem Elopider i zamierzam to wygrać i ogólnie pozdrawiam mamę, tatę i rodziców.
A i teraz jeszcze na koniec, bo spadł.
Elo, raperka mnie nie lubi, wygram.
Dobra, jeszcze Midek chciał coś dodać tutaj.
Pozdrawiam Kamcie, która nie mogła wejść na nagrania.
No, dobra, wszyscy pozdrawiamy. Dobra, to widzowie już znają zasady, wy już też znacie zasady, więc pierwsza misja, tylko musicie stanąć, po prostu się nie ruszać, bo nie będę widziała, jakby wiecie, kto jako ostatni. Maus, opanuj emocje. Dobra. Więc, uwaga, Simon mówi podskocz.
Szuwas, byłeś ostatni. Więc niszczymy ci tutaj po prostu fragment platformy. Zostajesz na połowie. Czekajcie. O, cyk. Dobra. Jako pelikan, Boże, nie umiem się wysłowić.
O, robiliśmy pranka i łyknął to tego pelikan.
No ej, dobre to było dobre. Nie zwalaj na ping, po prostu już nie masz połowy platformy i tyle.
No. No bo mam grube palce i tyle.
<laughs> Okej, dobra.
Ja też.
Dobra, lecimy z kolejnym. Musicie teraz na czacie jak najszybciej napisać po prostu słowo, które podam. <clears throat> Więc uwaga. Simon mówi, napisz trawa.
Ej, przerwało mi, dobra.
<laughs>
To trawa czy prawa w końcu?
Dobra, więc jeden uczestnik odpadł.
Siebie spadł.
W ogóle tą platformę też trzeba zepsuć.
Ja też prawa.
Kto jako ostatni napisał w takim razie?
Prawa.
Czekajcie, muszę tu szybko zweryfikować.
Runek chyba.
Kto jako pierwszy?
Mhm.
Jako ostatni znaczy.
Mouse. Runek.
Pierwszy byłem.
A to trawa czy prawo?
Maciej chyba napisał ostatni.
Ale nie zrozumiałem słowa.
Dobra, gram w survival.
Maciej!
Ja zrozumiałem prawa.
Maciej, musisz teraz przetrwać napad śnieżek. Uwaga.
O Boże.
Uwaga. A ty mnie widzisz w ogóle? Bo ty... Dobra.
A ja Runek jestem.
Uwaga. W ogóle? Bo ty... Dobra.
A ja Runek jestem.
Uwaga.
To jest Runek!
Aha, kurna, co jest? Poczekaj. <laughs> O nie, co jest?
Mam tego.
Dobra, to był kolejny fail, słuchajcie. Dobra, Maciej.
Moją snajperkę podam.
<laughs> Boże, zabiłabym go prawie.
Nie zrzuć mnie.
Ej, dobra, dwóch naraz. To będzie taki double kill.
Nie.
Nie no, dobra. Dawaj. Dobra, byłeś już prawie, prawie spadłeś, ale udało ci się na szczęście. A ty, przepraszam, proszę pana, co tu się dzieje w ogóle?
Mój kwiat takie.
Dobra, obserwuj, będziesz mi pomagał jak coś. Zostało raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedmiu uczestników zostało. Dobra, kolejna misja będzie tutaj następująca. Dobra, kolejne zadanie, uwaga. Simon mówi... Popatrz w górę. Kto jako ostatni? Szuwas, patrzyłeś na to?
Runek chyba.
Runek jako ostatni, dobra. Jesteś pewny? Jesteś przekonany, że Runek?
Tak, bo widziałem na aucie.
Dobra, to Runek ma tutaj troszeczkę mniejszą w tym momencie platformę. Proszę bardzo.
Ja bym mu jednego bloka zostawił jedynie.
Co?
Ej,
Co byś? Kto tam powiedział?
Ja bym mu jednego bloka zostawił jedynie.
chyba.
No dobra, w sumie może być. Proszę bardzo, Runek. <laughs> Lewituje, okej, dobra, więc Runek musi przetrwać na jednym bloku. Dobra, kolejna rzecz wygląda następująco, gramy w Państwa Miasta. Tutaj uczestnicy nasi będą musieli napisać jakieś słówko na literkę, na którą powiem. Ostatnia osoba oczywiście odpadnie z naszego konkursu, a jeżeli ktoś nie napisze po tym czasie od razu, to też odpadnie. Jeżeli ktoś pomyli sobie literkę, to też odpadnie. W momencie, kiedy na przykład powtórzycie i dwie osoby napiszą to samo, to ta osoba jest oznaczona po prostu blokiem czy czymkolwiek, że już nie bierze udziału w kolejnej rundzie jakiegoś tam innego słowa, a ostatnia osoba, która zostanie, dostaje taki specjalny przywilej, że może wybrać osobę, która po prostu odpada. I musi po prostu kogoś wybrać. Więc lecimy tutaj, uwaga, uwaga, Simon mówi, napisz państwo na literkę S. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, hop! Dobra, Słowacja, Syria, Szwajcaria, Słowacja, dobra, Słowacja, czyli Maciej Elupider musimy tutaj oznaczyć, bo no, niestety się powtórzyły. Maciej, gdzie ty jesteś? Aha, żebym sobie znowu nie pomyliła. Syberia, Sycylia, to się nie powtarza, to się nie powtarza. Dobra, czyli zostało nam raz, dwa, trzy, cztery. Aha, Runek jeszcze coś napisał?
Midek.
Midek, przepraszam, w ogóle napisałeś chyba to po 5 latach.
Wiem, wiem, wiem.
Przepraszam, co to w ogóle było? No, jeszcze za oszustwo ja ci tutaj zabieram punkty i odpadasz. Aha, w sumie miałeś całkiem odpaść. <laughs> Dobra. Elo Midek, miło było.
Elo Midek.
Elo Midek. Dobra, czyli jednak zostały raz, dwa, trzy, cztery osoby. Okej. Więc Simon mówi, napisz przedmiot na literkę Z. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, hop! Zozole, <laughs> zestaw... Nie, nie wierzę! <laughs> Serio, jest milion rzeczy, akurat dwie osoby napisały to samo. Czyli Runek... Wróć. Czekajcie, Runek. Runek to nie mam gdzie ci tego bloku postawić nawet. Dobra, ale jak... Ej, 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 proszę pana. Proszę tutaj na swoje miejsce zejść. No i Kuba niestety. <laughs> Dobra, i zostały, słuchajcie, dwie osoby. Te dwie osoby, jeżeli ktoś z nich wygra, będzie mógł sobie wybrać, kto z pozostałych członków po prostu musi pożegnać program. Więc Simon mówi, napisz miasto na literkę G. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Go! <laughs> Nie, to jest...
Nie! Ej, ja myślałem, że... Nie! Ja myślałem, że napiszesz Gdynia, więc napisałem...
Nie.
Miałem napisać Gdańsk, więc napisałem Gdynia.
Ja napisałem pierwszy, to on po mnie skopiował.
Dobra, to w takim razie nikt z was nie wygrywa i w takim razie Szuwas, jako że pierwszy odpad, może wybrać osobę, która odpada.
Dobra, to ja przegrywam.
O nie.
Dawaj, dawaj, weź tak po prostu strzał byle kto.
A dogrywka?
To raz, dwa, trzy, cztery, małp.
Może dogrywkę?
Maus?
Ej, dogrywkę mieliśmy mieć
Mouse.
Nie ma dogrywki, Mausik, przykro mi bardzo, no niestety.
może. Ej, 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 to nie fair jest, oszukaństwo.
Miło było. Miło było, ale no niestety Szuwas wybrał. Przepraszam, Runek, znowu opuściłeś swoją wyspę opuściłeś.
Wiesz, mouse.
Dobra, więc tutaj wam niszczę te bloki. Zostało raz, dwa, trzy, cztery, pięć uczestników, słuchajcie. Dobra. Simon mówi, napisz na czacie BestMine. No niestety, Macieju, jako że jesteś ostatni, dostajesz gradobicie i musimy cię pożegnać. Gradobicie, kurde. Time set day. No niestety, no niestety, Macieju. W ogóle przepraszam, co to za klocek tutaj? Kolejna rzecz, uwaga. Simon postanowił połączyć parami wasze wysepki i będziecie musieli po prostu się nawzajem wyeliminować. Więc, no, jako że tutaj jesteście najbliżsi, to macie po prostu taki mostek. Proszę bardzo, tutaj macie... <laughs> Runek, będzie to bardzo... Dla ciebie będzie to bardzo ciężkie wyzwanie. Poczekajcie, tylko muszę po prostu... Simon musi powiedzieć, kiedy macie rozpocząć. Runek, nie ruszaj się, wracaj tam. Na swoją wysepkę, no ty. Dobra, więc uwaga, Simon mówi start! O, tutaj potyczka trwa! No niestety, Runek, tak jak się spodziewaliśmy, twoja wyspa, no... O, tutaj trwa walka, trwa walka, uwaga, uwaga, PvP. Nie fair. <laughs> No niestety zostaje z jednym klockiem. No go, go, bo zaraz odpadniecie we dwójkę. O, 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 o. Dobra, kto strefę tutaj komu... Okej. No niestety Elopider zostaje zabity nawet, nie zepchnięty z platformy. Bardzo mi smutno. Więc zostały dwie osoby. Musimy to tutaj cyk, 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 rozwalić wszystko. No i tutaj jest taka specjalna runda dla tych dwóch osób. Uwaga, uwaga, ostatnia konkurencja, za nami pojawił się parkour, niespodziewanie w ogóle wcale go przed sekundą nie wybudowałam. I właśnie tutaj dwóch ostatnich uczestników, czyli Terezik, słuchajcie, i Kuba będą musieli jako pierwsi dojść. Prosty, szybki parkour, raczej jeden błąd równa się po prostu przegrana. O, git. No i musicie tutaj stanąć, tak? O, i tak wiecie, nie możecie linii paluszkami przekraczać. Nie na linii, widzę to. Kuba. <laughs> Dobra. Simon mówi start!
Dajesz teraz.
Dobra, zobaczymy, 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 kto tutaj wygra.
Teraz.
S.
No, niestety, Kuba, przykro bardzo. Teres wygrał tutaj cały konkurs. Gratuluję, Teres.
A, łatwo.
Tego się nie spodziewałam, tego się nie spodziewałam.
A, nie wierzyłaś we mnie, super.
Znaczy, nie no. Możecie pogratulować Teresowi wszyscy.
No, mięsa.
Obsypmy go mięsem.
Wygrałeś mięso.
Masz, dam ci jeszcze refila w razie czego.
Wow.
Teres wygrywa, nie wiem jeszcze co, ale coś wygrywa. Dobra, możemy się wszyscy pożegnać pięknie, ładnie. Następny odcinek będzie najwyżej z graczami, jeżeli... Już myślę, że też sprawniej pójdzie, bo pierwszy raz coś takiego robiłam i będzie, myślę, że kozacko. Pożegnajcie się wszyscy.
Papa.
Elo.
Pa, pa.
Siema.
Pa, pa.
Papa.
Za udział nie macie bana, więc to jest waszą nagrodą pocieszenia.
Bardzo się opłaca.
Eee.
Podoba wam się?
Tak.
A, łatwo.
Mitkowi się podoba, to on chyba
W sumie nie wiem, co chcecie? Ciasto?
Krzyki.
wszystko.
Wezmę tam.
Lepsze życie.
Bacona.
Ja chcę.
Ja no, dam wam jakiś podpis. Ej, w sumie dam, będę rozdawać podpisy, jak będę ten odcinek nagrywać, wiecie o co chodzi.
Ja